dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku pojawił się nowy album zespołu Ich Troje o nazwie Wybiła jedenasta. Ama za mikrofonem i zapraszam na recenzję. Zespół założony przez Michała Wiśniewskiego i Jacka Łągwę to muzyka, która towarzyszyła mi odkąd pamiętam. Dlatego też, gdy znalazłam informację o nowym wydawnictwie, czekałam z niecierpliwością. Byłam bardzo ciekawa, co zespół chce zaprezentować swoim fanom. Według Spotify album zawiera szesnaście utworów oraz trwa godzinę i dziewięć minut. Więc muzyki jest tu bardzo dużo. Album rozpoczyna się bardzo spokojnie. Zespół prezentuje nam instrumentalne ballady i spokojne utwory, które są świetne. One właśnie mają przygotować nas do tego, co formacja ma do zaproponowania w drugiej połowie krążka. Od dziewiątego kawałka otrzymujemy całkowicie inne brzmienia. Mocne, rockowe granie. Dostaliśmy osiem spokojnych, hipnotyzujących utworów, których cudownie słucha się, zamykając oczy i skupiając się na tekście, oraz kolejne osiem kawałków z niesamowitą energią i klimatem, które głównie zachęcają do tańca. Zespół zgrabnie manewruje między punkiem i rockiem, dokładając jeszcze odrobinę elektronicznych dźwięków. Odpalając Wybiła jedenasta, otrzymałam zróżnicowaną płytę i myślę, że jest to strzał w dziesiątkę, bo mnie się bardzo ta różnorodność podoba. Głosu Michała Wiśniewskiego nie trzeba nikomu przedstawiać. Charakterystyczny wokal to znak rozpoznawczy artysty i muszę przyznać, że ten nadal ma to, co mnie do jego twórczości kiedyś przyciągnęło. Ten zadzior jest wręcz skrojony pod muzykę, którą znajdziemy na płycie. Jeśli chodzi o wokal Martyny Majchrzak, to bardzo mi się podoba. Jest świetny i idealnie pasuje do głosów obu panów. Wokal Jacka Łągwy to również klasa sama w sobie. Tak się te trzy głosy dobrały, że ich słuchanie powoduje u mnie pozytywne emocje. Jeszcze chwilę o tym, co próbują nam przekazać artyści. Jeżeli ktoś szuka przykładu do definicji szczerej i bezkompromisowej warstwy tekstowej, to wydaje mi się, że słowa śpiewane przez każdego z wokalistów będą nadawać się jak żadne inne. To jest moim zdaniem najpiękniejsze na tej płycie.
Pora teraz na wybór trzech najlepszych utworów z albumu Wybiła jedenasta. Są to Nowa Ziemia, czyli kawałek, który ma fenomenalny, punkowy wręcz klimat. Jacek śpiewa tu tak, że nie umiem przejść obok tego obojętnie, a w dodatku ten podkład muzyczny jest niesamowicie energetyczny. Najpiękniejszy festiwal świata, Supeł. Hipnotyzujące gitarowe riffy na początku tworzą zjawiskowy utwór. Cała trójka wokalistów daje tu z siebie wszystko, dzięki czemu tego kawałka nie da się przesłuchać raz. Szczególnie, że on również ma bardzo energiczny, punkowy klimat. Nie kupię ci więcej róż. Cudowna ballada, przepięknie zaśpiewana przez Michała i Martynę. Słuchałam jej z dreszczami i takim pozytywnym napięciem, jednocześnie zamykając oczy. Wyróżniłabym jeszcze takie kawałki jak Nielekka ballada, Bądź tam, gdzie on oraz Nie pytam cię o miłość. Jestem zachwycona, że zespół Ich Troje nadal wydaje nową muzykę. Dzięki temu otrzymujemy takie perełki jak Wybiła jedenasta. Cudowny, charakterystyczny głos Michała Wiśniewskiego nadal działa na mnie i dalej potrafi przyciągnąć mnie do jego twórczości. Przesłuchałam najnowszą pozycję wydawniczą trzy razy i za każdym razem zamykałam oczy przy tej spokojnej połowie płyty oraz świetnie się bawiłam przy tej mocniejszej części. Dobór utworów jest fantastyczny i moim zdaniem nie można było lepiej poukładać tracklisty. W dodatku nie ma tu żadnego słabego utworu. Artyści dali z siebie wszystko i wydali fenomenalny album. Podsumowując, Ich Troje to nadal potężna dawka muzycznej energii oraz spokojnych brzmień okraszonych fantastyczną warstwą tekstową. Zespół stworzył szesnaście zjawiskowych kompozycji, które są tym czymś, za co ja pokochałam ich kiedyś. Myślę, że fani zespołu będą zadowoleni, bo ja jestem zachwycona. A wy słuchaliście już nowej płyty zespołu Ich Troje? Jakie są wasze odczucia? Napiszcie w komentarzu. Ja standardowo zapraszam was do obejrzenia innych moich filmów, a jeśli ten wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!